Mięso, no, dobra.
Ej, oryginalnie to samo mówiłeś w The Voice?
Że co?
Że nie czujesz się zwycięzcą.
No, bo się czuję. No ale dobra, Whitey cię nakopał.
Ej, bo to jest Endermit, kurwa, bo on może coś zrobić.
Cicho tam.
O, zabiłem go.
O kurwa, logo Robloxa się zmieniło. Dziurka jest na
No, bo aplikacja jest. Aktualizacja była.
Fajnie, że teraz gadacie, jak jest taka fajna klatka, nie?
Też się dziwiłem, nie?
Skupcie się.
Uuu, Ester teraz odrabia.
No nie gadaj mi tak.
Kto jest komentator? Dawać.
Zejdź ze mnie.
No, tutaj widzimy hit, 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 hit. Ester, o, Ester teraz trefuje.
Kurwa, Esta?
Dobra, koksy.
Alkowicz się koksika.
Na pół zjadł, co?
Alkowicz za chwilę będzie śpiewał Zejdź ze mnie.
Kto to wygra? Kto to wygra? Czy Ester co zjadł? Nie wiem, nie widziałem.
Koksy chyba refa by nie jadł jak debil.
<laughs> Żartuję. Dobra. Hit, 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 hit. O, teraz Alkowicz przewaga hita.
No ja Alkowicz jak pedał się zachował.
Hit, hit.
Co?
Mordę klej tam.
No kurwa, koksa zjadł.
Nie no, mogłem polizać, sorry.
No.
Ty nie bugujesz, Alkowicz?
Ester teraz wyrywa na dziurę.
Nie, normalnie grał.
Buguje, on buguje, buguje.
No ja wiem, no ja to po prostu nagrywam, nie? Żeby ludzie później.
Ja tu hit, hit.
No dlatego wolałem, żeby Alkowicz streama dał, nie?
Ester nie ustępuje, chociaż teraz dostał lekko na pałę.
Alkowicz nie?
No nie ma.
Aha.
Kto będzie zwycięzcą w tym pojedynku?
To będzie zwycięzcą. O,
Alkowicz jeszcze refika.
Zamknijcie mordy, jak żeby Hardzik wygrał.
No, Ester wygra, no.
Już mają chyba po ostatnim refie, bo mają jeszcze jednego, nie wiem.
Jeszcze zero.
Nie mogą się trafić. Po hicie.
<laughs> Ogarnij pizdę.
<laughs> Nie mogą się trafić.
Kto wygra?
Dobra, kurwa, Alkowicz, ty
Ja tu hit, hit. Kto ma lepsze programy? O, teraz Ester dostał.
masz na regenkę, ty śmieciu.
Ale, no ale nie wiem, kurwa, pizę
O.
GG, GG.
drzecie, kurwa, nic się nie da zrobić, no nie wiem.
Turn.